O, proszę, praca w
W sercu dziczy tej
Mieszkali trzej bracia,
wielką miłość
mieli we krwi.
Dziś prośba z ich serc
Do góry się wznosi,
aby ktoś jedną z dróg wskazał im. Niech duchy tych, co mieszkali tu, wezmą nas za ręce Podpowiedzą, dokąd wiedzie szlak. Przecież w ich spojrzeniu widać cały świat. Nic tu się nie zmienia od tysięcy już lat. Zawsze bratu równy brat.
All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn.
Anioł stróż pomaga i czuwa nad nami. Ma skrzydła, ma białą koszulkę.
Ktoś, kto cię prowadzi w trudnych drogach.
Wszyscy mają jednego anioła.
Wielki anioł, co nas chroni. Pana Jezusa Toleda. Może to być chłopak albo dziewczyna. Takie złote. Aureole? Opiekuje się z nami i ja też mam anioła stróża.
Pomaga iść w dobrą stronę i odgania wroga, znaczy diabła.
Stawić cały czas i nas chroni. Tutaj ma rączki. My się do niego modlimy, a on nas pilnuje.
Z mieczem i z białymi szatami.
Jest bardzo miło. Ciocia Monika. Anioł, który rządzi aniołem. Mamy ich trzech. Gabriel, Rafał i Michał. Ma duże skrzydła.
Strzeż.
Nie od wszystkiego złego i doprowadź do Królestwa Niebieskiego. Twój jest tatą i mój jest mamą. I takie ładne ubraneczko.
Tak, żeby nie mieli złych snów.
Jest z nami zawsze. Po prostu mówię po angielsku. A anioł musi nas błogosławić. Aniele Boże.
Stróżu.
Mój.
To zawsze przy mnie stój.
Rano, wieczór.
We w nocy.
Bądź mi zawsze
Ku pomocy.
Strzeż duszy ciała mojego.
Zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Dziękujemy.
To jest MasterChef.
3, 2, 1.
Gotujcie!
Gotujemy! Co mi, Panie, dasz?
A ty tańcz, tańcz, tańcz.
Para pa para pa pa. O.
Mam was na oku, Wazowski. Nie folgujcie sobie.
Trójka! Trójkę wybierz pani.
No dobra, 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 dobra.
Będę grał w grę.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty.
A świstak siedzi i zawija je w te sreberka.
Tak, oczywiście.
Anioł stróż, to mi mówiłeś, to znowu nie wiem.
Niechaj Bóg cię błogosławi po tysięczne pokolenie, twą rodzinę i twe dzieci.
Cześć Talita. Jutro w Ewangelii usłyszymy przypowieść o dzierżawcach w winnicy. Gospodarz posłał swojego syna do nich, by odebrał od nich należny mu plon. Ci postanowili jednak zabić syna, bo powiedzieli sobie: zabijmy syna, a dziedzictwo jego będzie nasze. Chrystus mówi w tej przypowieści o sobie. Bóg posłał swojego syna Jezusa, by ten głosił Słowo Boże ludziom. Ci go zabili za to. Ci, którzy kontynuują misję Chrystusa na ziemi, a więc ci, którzy głoszą Słowo Boże, nie mogą spodziewać się od świata, że świat ich za to uszanuje. Ale za to ten brak szacunku jest powodem do bardzo głębokiej radości, bo idą śladami Chrystusa. Kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Jestem z wami całym sercem. Niech was Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, z Bogiem!